Wysoka Izbo. Dziś nie rozpocznę od socjalistów wierzących i niewierzących, chociaż muszę bardzo mocno podziękować Senatowi, że wyszedł właśnie z taką propozycją i że wreszcie po roku 89 próbujemy zamknąć symbolicznie okres komunizmu w Polsce, chociaż mam wątpliwości, czy w wielu obszarach on nadal nie istnieje. Są znamienne życiorysy. Komunizm w Polsce wprowadzali rzezimieszki, przestępcy. Proszę się nie bać używać tego sformułowania, zwłaszcza z Gwardii Ludowej, ale nie tylko. Byli to ludzie upadli. Dziadziuś wprowadzał, tata był już w ministerstwie, później tata i wnuczek często był na Fundacji Fulbrighta. Tym komunistom udawanym, a w zasadzie gangsterom z PZPR-u, służb, jakoś dziwnie smakował Zachód. 26 lat temu komuna upadła na cztery łapy. A tutaj dzisiaj jeden z parlamentarzystów przywołał świętej pamięci pamięć pana profesora Kozłowskiego. I ja nawet szanuję pana profesora Kozłowskiego, ale drobna uwaga. Pan profesor Kozłowski pozwolił wprowadzić do archiwów Służby Bezpieczeństwa komisję znanego redaktora, który zarządza Gazetą Wyborczą, gdzie przez prawie 2 miesiące trzebiono i przeglądano najbardziej ścisłe i tajne dokumenty. W związku z tym trochę prawdy trzeba również mówić o panu wiceministrze Kozłowskim. Ta izba ma służyć wymianie poglądów i prawdy. Zbigniew Herbert powiedział, że mamy taki problem, to jest zaburzenie semantyczne. My nie nazywamy prawdy prawdą, oszusta oszustem. My mamy problem semantyczny. Wszystko, cokolwiek się udaje, udaje się tylko wtedy, kiedy możemy zmienić na początek nazwę. My mamy przywrócić standard arystotelejski, czyli tak zwanej zasady wyłączonego środka. Albo się jest, albo się nie jest. Proszę zwrócić uwagę na perfidię komunizmu, na perfidię tych gangsterów, którzy rządzili Polską i którzy bardzo często, w związku z tym, że upadli na cztery łapy, dzisiaj mają dzieci w wielkich zarządach banków, w najwyższych instytucjach, w MSZ jest 200 tajnych współpracowników Służby Bezpieczeństwa. Mamy prawie 1800 ludzi, którzy ujawnili swoją agenturalną przeszłość w biurze wyborczym, wszędzie. Oni nadal są. Tam trzeba żelaza, trzeba tych ludzi wykluczyć politycznie z działalności. Oni szkodzą państwu polskiemu. Oni mogą podlegać szantażom. My nie możemy pozwalać na to, że ludzie, którzy byli kształceni w Moskwie, nagle okazuje się, że dzisiaj przekalkowali sobie, że mogą służyć państwu polskiemu. Nie, nigdy nie będą służyć państwu polskiemu, ponieważ zawsze będzie to odium problemu, że można ich szantażować. Szanowni Państwo, oczywiście co do samego projektu my się kompletnie zgadzamy. Rodzi to tylko pewien problem, że oczywiście tym problemem dla nas przynajmniej są koszty. Państwo musi wziąć na siebie koszty zmiany, ale to trzeba po prostu zrobić. Osobiście państwu powiem, że ja 17 stycznia walczyłem z tablicą, która przez 70 lat na Politechnice Częstochowskiej wisiała i wprowadzała w błąd ludzi. I teraz proszę zwrócić uwagę, władze miasta fetują podobno wyzwolenie przez Armię Czerwoną. Szanowni Państwo, ja jestem w szoku, że można być albo tak głupim, albo tak zwichrowanym. Nie było żadnego wyzwolenia. Armia Czerwona nie wyzwalała Polski. To są ci sami żołnierze, którzy w 1939 roku dokonywali rozbioru państwa polskiego z Ribbentropem. To nie są inni ludzie. To mnie nie obchodzi, że to nie był Sasza, a to był Grisza. To byli ludzie zbrodniczych organizacji. Nie wolno wspierać jakichkolwiek symbolów, ani nazizmu, ani komunizmu, ani faszyzmu. Szanowni Państwo, kiedy 17 stycznia próbowałem zasłonić bohaterem Sojczyńskim, to jest taki częstochowski bohater, o nim nie wolno mówić w Częstochowie, nie wiem, czy Państwo wiecie, bo ścigał go osobiście pan Moczar i młody major Smiersza, który później został, jak to się mówi, wielkim Polakiem. Ja mówię o panu Jaruzelskim, nigdy nie wymieniam, że jest generałem, on nie był polskim generałem. Nie wolno w Częstochowie o tym mówić, dlatego że osobiście po Lisińcu, po Częstochowie gonił Sojczyńskiego. 10 lat nam zajęło, żeby postawić obelisk Sojczyńskiego. 10 lat w Częstochowie walczyło się. Dlaczego? Bo w samorządach też mamy głęboką komunę i ludzi z PZPR-u. Trzeba was wszystkich odciąć z PZPR-u. No i może jeszcze z tej zielonej koniczynki, może będzie trochę lepiej. Dziękuję.
Dziękuję.